Jeśli spytałbym was, z jakim czasopismem komputerowym kojarzą wam się tak zwane gazetkowe pełniaki, to pewnie większość z was powiedziałaby, że C D Action. I raczej nie ma w tym nic dziwnego, bo ostatecznie to właśnie w C D Action pojawiały się nie tylko największe światowe hiciory, nie tylko produkcje, które nad Wisłą zyskały sobie ogromne rzesze fanów, nie tylko nieśmiertelne klasyki, ale choćby też tytuły, które to właśnie w tym periodyku miały swoją oficjalną światową premierę. C D Action było gigantem pełnych wersji gier i w dużej mierze to one odpowiadały za jego ogromny sukces na rynku. Dlatego stworzenie listy dziesięciu najfajniejszych moim zdaniem pełniaków, jakie dołączane były tam na płytach, jest zadaniem niemal niewykonalnym i na dzisiejszym filmie się raczej nie skończy. No ale sami zobaczcie, co z tego wyszło, zapraszam do wspólnego wspominania. Zanim zaczniemy, to jeszcze tylko dwa szybkie słowa wyjaśnienia. Otóż mówiąc we wstępie o najfajniejszych pełniakach, w przeciwieństwie do większości moich list, tutaj niekoniecznie mam na myśli tylko i wyłącznie najlepsze gry pod względem jakościowym. W C D Action wychodziło naprawdę mnóstwo genialnych, powszechnie uważanych za najlepsze gier, takich jak choćby Warcraft dwa, Unreal, Quake, Thief i tak dalej, i tak dalej. Tutaj ich jednak nie znajdziecie, choć i wyśmienitych produkcji oczywiście nie zabraknie. Listę komponowałem jednak tak, żeby znalazły się na niej pamiętne, nierzadko ikoniczne pozycje, które także z innych powodów warto mieć w swojej kolekcji. Ich obecność tutaj wynika więc nie tylko z tego, że są po prostu dobrymi grami, ale też z rzadkości, wersji językowej, oryginalności, nostalgii i wielu, wielu innych czynników, które moim zdaniem powodują, że są to płyty właśnie najfajniejsze. No, to lećmy z materiałem. Polecimy chronologicznie, zgodnie z datą ukazywania się numerów z daną grą i w związku z tym zaczynamy mocnym polskim uderzeniem, czyli legendarnymi Polanami, którzy to na cover C D pojawili się w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. I nie owijając w bawełnę, tego pierwszego polskiego R T S-a niezwykle ciężko jest dziś legalnie dopaść, więc ta płytka, choć potrafi kosztować grubo ponad stówę, i tak będzie jedną z najsensowniejszych finansowo opcji. Polanie w boksie to wydatek paru tysięcy złotych, a wersje z czasopisma I O czy fajnej serii są mimo wszystko dość rzadkie. Z kolei oficjalnie cyfrowo o przygodach księcia Mirka cisza. A szkoda, bo to przecież bardzo udany lokalny klon Warcrafta, w którym grywalność zaskakuje do dziś, który wciąż potrafi zachwycić wyraźnym słowiańskim klimatem i paroma fajnymi pomysłami. I wcale nie mam tu na myśli tylko i wyłącznie mleka jako głównego surowca. Bez dwóch zdań jest to niesamowicie istotna dla historii polskiego game devu gra i choćby dlatego warto ją zdobyć. Tym bardziej, że na tej samej płycie znajduje się jeszcze jeden polski klasyczek, czyli nasza bardzo udana odpowiedź na Bombermana, W postaci gry Mega Blast. Potraktujcie więc ten fakt jako dodatkową zachętę. Tymczasem szybko przenieśmy się o dobrych parę miesięcy w przyszłość, bo oto w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na płycie wylądowała inna, bardzo ważna dla mnie kiedyś gra, o której zdecydowanie zbyt mało mówię, czyli F X Fighter Turbo. No i był to tytuł, który przemknął w cieniu dużo bardziej znanych bijatyk w postaci Mortal Kombat trzy, czy wydanego na pecetach nieco później Virtua Fightera dwa, ale w moim prywatnym rankingu był ukrytą perłą nie mniejszą niż One Must Fall dwadzieścia dziewięćdziesiąt siedem i potrafiłem zagrywać się w niego godzinami. Twórcy między innymi kultowego Croca dali nam tu do dyspozycji dziesięciu różnorodnych fighterów, każdego ze sporą paletą ciosów i uderzeń specjalnych, a także z potężnymi, wzorowanymi trochę na mortalowych fatalitach ciosami kończącymi, które jednak wyprowadza się jeszcze w trakcie walki. Graficznie sami widzicie, tekstury delikatnie mówiąc są oszczędne, tak samo tła, ale sam gameplay jest zaskakująco płynny i całkiem żwawy. I choć sterowanie do najbardziej responsywnych nie należy, to lubię sobie od czasu do czasu przypomnieć tego staruszka, bo to przecież jedno z w ogóle niewielu trójwymiarowych mordobić, jakie wyszły tylko na pecety. I co więcej, płytka z C D Action może być jedyną opcją, żeby nadal w F X-a pograć, bo oficjalnie online oczywiście brak, a jeśli dorwiecie wersję shareware'ową, abandonware'ową czy innego pirata, to i tak ekstremalnie ciężko będzie go na czymkolwiek uruchomić w nadającej się do grania formie. Serio, sprawdzałem. I dlatego też tym bardziej polecam. A dwa miesiące później, bo w maju tegoż roku, na C D Actionowej płycie pojawił się tytuł, który na pewno także dzięki temu ma dziś u nas status niemalże kultowego, czyli Dark Colony. I ileż ja się w to nagrałem, to naprawdę głowa mała. Jako wtedy już wielki fan gatunku, pożerający każdego R T S-a, który wpadł mi w ręce, temu oczywiście też nie mogłem przepuścić i bardzo się cieszę, bo dzięki temu nie ominęła mnie ta wspaniała przygoda. W swoich podstawowych założeniach to raczej klasyczny przedstawiciel gatunku strategii w czasie rzeczywistym. Dwie armie, dwie kampanie o walce ludzi z Marsjanami, rozwój bazy, rekrutacja i zbieranie surowca. Ale wystarczy pograć choć kapkę, żeby dostrzec kilka ciekawych odstępstw od schematu. Po pierwsze, w grze pojawia się podział na dzień i noc, który to ma znaczenie nie tylko wizualne, ale także mechaniczne. W nocy silniejsi stają się Marsjanie, w dzień ludzie. Poza tym na planszach pojawiają się też na przykład artefakty. Te pomogą wam w walce, dostarczając choćby opcji kontroli przeciwników, masowego zniszczenia i paru innych ciekawych smaczków. Pamiętam, że za dzieciaka straszliwie się nimi jarałem, każdorazowo wołając ojca, żeby podziwiał ze mną efekty ich działania. Dorzućcie świetny, cyberindustrialny, mroczny, brudny klimat, niezłą oprawę, a w szczególności efekty świetlne i nie ma się co dziwić, że Dark Colony do dziś potrafi niesamowicie bawić. No i standardowo już oficjalnie online nie ma, więc na pewno warto i tę płytę dorzucić do kolekcji.
I tak upływa kolejnych parę miesięcy i na cover C D pojawia się produkcja, która wówczas stała się na pewien czas moim autentycznym uzależnieniem. Bo też dla takiego chłopaka jak ja, który kiedy tylko miał okazję, a nie było ich zbyt wiele, uwielbiał biegać po salonach gier i nawalać we wszystkie arkadówki, jakie się tam napatoczyły, Die Hard Trilogy to był absolutny hit i poniekąd spełnienie marzeń o choćby namiastce automatu na chacie. A przecież to tak naprawdę nie jedna, a trzy minigry, każda z inną mechaniką i konceptem nawiązującym do kolejnych odsłon filmowej Szklanej Pułapki. Die Hard jeden to dynamiczna strzelanka z perspektywy trzeciej osoby, w której nawalamy w przeciwników między kolumnami Nakatomi Plaza, przy okazji próbując uwolnić zakładników. Dwójka to już klasyczny celowniczek mocno nawiązujący do legend gatunku typu Virtua Cop, ale z rewolucyjnym w swoim czasie systemem niszczenia środowiska. W trójce zaś jedziemy różnymi autami po Nowym Jorku, próbując zdążyć w określonym czasie i rozbroić bomby. Trochę czuć taki vibe Crazy Taxi i wypada to naprawdę fajnie. I co tutaj dużo gadać, te gry mają już swoje lata, prymitywne trzy D boli w oczy, bo przecież pierwotnie wychodziły jeszcze na pierwszym playaczu, ale gameplayowo wciąż potrafią dać mnóstwo radochy i co najważniejsze, przywołać te wszystkie cudowne wspomnienia z dzieciństwa. A do tego gry oczywiście oficjalnie nie znajdziecie na necie, a tutaj parę złotych i może być wasza. W lutym roku dwutysięcznego na płycie w C D Action znalazła się kolejna gra, na punkcie której zwyczajnie oszalałem i nie mogłem jej tutaj nie umieścić, mimo faktu, że spokojnie jej działającą wersję dostaniecie zarówno na Steamie, jak i Gogu. Mimo to stoję na stanowisku, że Shogo po prostu wypada mieć na fizycznym nośniku. Jest to jedna z najlepszych gier, jakie w ogóle pojawiły się na wszystkich tych płytkach z gazet. Absolutnie topka pierwszoosobowych strzelanek, o czym trochę szerzej mówię w dedykowanym filmie, ale tutaj w szczególności chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, co tak bardzo zaczarowało mnie w tej produkcji, kiedy byłem jeszcze dzieciakiem. A była to przede wszystkim skala. Był to fakt, że w Shogo mogłem zasiąść za sterami wielkiej, najeżonej uzbrojeniem maszyny i nawalać do sobie podobnych albo do mikroskopijnych czołgów czy żołnierzyków. No i przy tym wszystkim był to też jednak prosty F P S, a nie kolejny ultra wymagający symulator pokroju MechWarriora, od których wtedy regularnie się jeszcze odbijałem. A dzięki temu shogo, towarzyszące jego epickiej nawalance efekty, precyzja oraz dynamizm obserwowanych na ekranie scen każdorazowo zostawiały mnie z paszczą otwartą jak szeroko. No uwielbiam, absolutnie. Kolejna gra dzisiejszego zestawienia i przeskakujemy o ponad dwa lata do przodu, do maja dwa tysiące drugiego roku, bo wtedy C D Actionową płytkę zaszczycił nie kto inny jak sam książę, czyli Duke Nukem trzy D. Kolejny wielki F P S, jeden z największych i najważniejszych w historii. Zresztą o Duke'u nie muszę chyba jakoś specjalnie opowiadać, bo wszyscy wiecie, o co chodzi. Znacie te genialne odzywki, te niesamowite poziomy, ten nie dający się pomylić z niczym innym arsenał i tak dalej, i tak dalej.
Ale samo to, jak wspomniałem na początku, wcale nie musiało gwarantować mu pewnego miejsca w dzisiejszym filmie. Te otrzymał z dwóch powodów. Po pierwsze, w przeciwieństwie do wszystkiego, co można znaleźć w necie, Duke Nukem trzy D z C D Action jest po polsku. Co prawda, umówmy się, że w przypadku tej gry nie jest to jakieś niezwykle istotne, nie jest to też wydanie tak całkiem unikatowe, bo pojawia się w tej wersji choćby w starym D V D boxie, ale na pewno to jedna z najtańszych opcji, żeby je zdobyć. No i sprawa druga, oprócz F P S-a, na płycie znajdziecie też platformową jedynkę z dziewięćdziesiątego pierwszego roku i dwójkę. No i szczególnie ta druga powinna was zainteresować, bo to nie tylko kawał historii kultowej marki, ale zwyczajnie bardzo, bardzo dobry przedstawiciel swojego gatunku. Potrójnie więc warto. Rok dwa tysiące drugi przyniósł nam zresztą jeszcze dwie inne gry, o których dzisiaj tutaj opowiem. Po pierwsze, czerwcowy Legacy of Kain Soul Reaver. To właśnie dzięki C D Action poznałem tę cudowną wampiryczną serię i tutaj zdecydowanie mam u ekipy potężny dług wdzięczności. I właśnie Soul Reaver do dziś pozostaje też moją ulubioną częścią całego cyklu. Nadal imponuje pomysłowością w konstrukcji poziomów, nadal w mgnieniu oka oczarowuje wykreowaną gotycką atmosferą i po dziś dzień wciąga oraz intryguje dramatyzmem ukazywanych wydarzeń. Raziel szybko awansował na jedną z moich ulubionych komputerowych postaci w ogóle, a niezapomniane walki z bossami, świetnie zaprojektowane zagadki środowiskowe i wybitna oprawa dźwiękowa każą mi z szacunkiem skłonić głowę przed twórcami. I oczywiście mógłbym tutaj polecić wam niezłe przecież remastery, które ujrzały światło dzienne jakiś czas temu, ale z drugiej strony poza warstwą wizualną temu klasykowi z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku naprawdę nic nie brakuje. Warto mieć go w kolekcji tym bardziej, że z tego co się orientuję, oryginalna wersja zniknęła jakiś czas temu ze Steama i kto wie, czy kiedykolwiek się jeszcze pojawi. Obyśmy nie mieli do czynienia z taką sytuacją, jak miała miejsce choćby w przypadku oryginalnego Warcrafta trzy, gdzie po wyjściu remastera zwyczajnie się rozpłynęła. No i trzecia gra z dwa tysiące drugiego roku, czyli Ignition. I na pewno wielu z was pamięta te niesłychanie wciągające arcade'owe wyścigi z widokiem z góry, które dla mnie są po dziś dzień absolutną topką tego osobliwego podgatunku. I nawet nie wiecie, jak się cieszę, że tamtego lata pojawił się w C D Action, bo w przeciwnym razie była duża szansa, że nigdy bym w niego nie zagrał. Na szczęście zagrałem i to zdecydowanie nie raz. Nie wiem, jak wyglądało to w waszych domach, ale u nas Ignition bywał głównym daniem wielu imprez rodzinnych czy nasiadówek ze znajomymi po szkole. Mieliśmy nawet specjalny zeszyt, w którym zapisywaliśmy wyniki, mierzyliśmy czasy, robiliśmy turnieje i panował ogólny szał. Na pewno mocno przyczyniła się do tego przystępność gry. Każdy, niezależnie od doświadczenia, był niemal od razu gotowy do rozgrywki, a kolorowa oprawa graficzna, z polotem zaprojektowane trasy i różnorodne auta, którymi pokonywaliśmy wąskie zakręty, zachęcały do wspólnej zabawy. Szybkie tempo, nieustannie zmieniająca się sytuacja na torze, epickie pościgi i Karkołomne ucieczki, nieraz o włos od wypadnięcia z trasy, windowały emocje do maksimum i powodowały nieporównywalne z niczym innym poruszenie. Do dzisiaj wracam do tego tytułu regularnie i ten aspekt w ogóle nie uległ zmianie. I choć gra jest powszechnie dostępna cyfrowo, to dla mnie stanowi kwintesencję rewelacyjnego pełniaka i nieoczywistego, pozostającego trochę poza głównym nurtem hiciora, którego można było wtedy i dziś wyrwać za grosze. Warto. I tym sposobem zbliżamy się do końca, ale jeszcze dwa tytuły chowam w zanadrzu. A tak naprawdę dużo więcej niż dwa. Oto bowiem w marcu dwa tysiące czwartego roku w C D Action pojawiła się klasyczna kolekcja sześciu pierwszych części przygodówki Point and Click z popularnym Larrym Lafferem w roli głównej. A właściwie powinienem był powiedzieć pięciu, bo przecież czwórka nigdy nie ujrzała światła dziennego. I co tutaj dużo mówić, jeśli chodzi o przygodówki, to trudno znaleźć postać bardziej charakterystyczną i kojarzoną z gatunkiem niż ten niepoprawny podrywacz i bawidamek. Za dzieciaka grało się po kryjomu, żeby mama nie widziała, próbując jak najszybciej zobaczyć wszystko, co było do zobaczenia, a czego oglądać nie powinniśmy, a już w momencie premiery w C D Action spokojnie można było oddawać się rozgrywce, bo kolejne części cyklu nie tylko bawią jak kiedyś, ale fajnie pokazują też kawał drogi, jaką przeszły produkcje Sierry od siermiężnej z dzisiejszej perspektywy jedynki do całkiem udanej szóstki. O ile oczywiście przejdziecie do porządku dziennego nad nierzadko rubasznym i nie do końca przystającym do dzisiejszych czasów humorem. Cokolwiek by jednak o Larrym nie sądzić, na pewno warto zaopatrzyć się w tę płytę jeszcze z jednego powodu. Otóż wszystkie te gry są po polsku, czego oczywiście w zasobach internetu nigdzie oficjalnie już nie zobaczycie, więc tym bardziej polecam. No dobrze, i ostatnia gra dzisiejszego materiału aż z dwa tysiące ósmego roku z maja, kiedy to na płycie poza paroma innymi, również nie najgorszymi tytułami, pojawił się Armies of Exigo. I powiem szczerze, że jeśli miałbym ułożyć ranking gier, które kiedykolwiek najbardziej zaskoczyły mnie swoją jakością wobec bliskich zeru oczekiwań, to ta właśnie produkcja pewnie byłaby w czołówce. Bo choć węgierskie Black Hole Entertainment zasłynęło dużo bardziej jako twórcy Warhammerowego Mark of Chaos czy Heroesa sześć, to osobiście uważam, że to właśnie debiut z dwa tysiące czwartego roku jest najlepszym tytułem, jaki stworzyli. I choć oczywiście można stwierdzić, że Armies of Exigo to po prostu klon Warcrafta trzy z lepszą grafiką i mniej komiksowym klimatem, bo podobieństwa są widoczne na pierwszy rzut oka, to jednak uważam, że gra ma też sporo własnego charakteru i kilka sprawnie zaimplementowanych pomysłów. Że wspomnę choćby o występujących na mapach Podziemiach, które to powodują, że nierzadko przyjdzie wam walczyć na kilku frontach naraz, czy być zaskoczonym niespodziewanym rajdem od tyłu. Do tego gra prezentuje się bardzo ładnie nawet z dzisiejszej perspektywy, ma ciekawą, wciągającą kampanię i chyba najważniejsze, stanowi jedną z najciekawszych opcji do ogrania, jeśli tęsknicie za oldschoolowymi R T S-ami, od których odstrasza was już na przykład przestarzała oprawa. Rewelacyjna rzecz, tym bardziej, że w sieci oficjalnie niedostępna, a tutaj za grosze i do tego po polsku. Zakup obowiązkowy, o ile oczywiście macie na czym odtworzyć. No dobrze, i na tym będziemy kończyć, choć jak wspomniałem na początku, na pewno do tematu pełniaków z C D Action jeszcze wrócimy, bo zwyczajnie nie sposób choćby liznąć go w jednym takim materiale. Jak zawsze koniecznie dajcie mi znać, co myślicie, jakie gry wy pamiętacie najbardziej i które posiadacie w swoich kolekcjach do dzisiaj. Było tego tyle, że pewnie każdy z was ma zupełnie inną dziesiątkę tego typu. Koniecznie napiszcie. Nie zapomnijcie też o wsparciu pecetowa na wszelkie możliwe sposoby, a ja jak zawsze jestem mega wdzięczny za każdego lajka czy subskrypcję. Jeśli natomiast, tak samo jak wszyscy, którzy teraz wyświetlają się na ekranie, chcielibyście bardziej wymiernie wesprzeć moje działania, to w opisie jest link do Buy Coffee dwa, gdzie zrobicie to błyskawicznie i bezboleśnie, a za każdą wirtualną kawę przeogromnie jak zwykle dziękuję. Tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia, miejmy nadzieję niedługo.